Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj, słuchajcie, nietypowy odcinek, tak więc na samym początku koniecznie zostawcie łapencję. A dzisiaj postanowiłem, że będziemy podglądywali naszych klubowiczów, jak grają. A będę tutaj takim, wiecie, obserwatorem ich poczynań, ich bitew. Na samym początku w ogóle zobaczmy, kto tak właściwie, czy ktoś w ogóle jest online w naszym klubie, jak widzimy jest. Ogólnie dużo osób mówi, że nie ma kików w drużynie, proszę bardzo. 5 dni temu, mam nadzieję, że ta osoba tego nie ogląda, a nawet jak ogląda, to zawsze można do klubu oczywiście wrócić, wystarczy być aktywnym, nabić troszeczkę pucharków. Tutaj taktyczne dwa kiki poleciały dla osób, które nie było 5 dni aż. I lecimy z koksem. Mój klubik, tak się nazywa przy okazji. Aktualny próg wymagany to jest 2000 puszek, ale w tym momencie, słuchajcie, troszeczkę go zwiększymy do 3000 puszek. Ktoś powie, że a ty sam nie masz 1200, no to fakt, aczkolwiek chciałem, żeby jeżeli już ktoś chciał dołączyć, bo miejsc jest mało, to żeby to była osoba, która troszeczkę nam ten poziom podwyższy. Dobra, ja tymczasem patrzę, kto tutaj jest. Mamy tutaj, uwaga, dziewiątą osobę, Batmana. Oglądamy jego tutaj gierkę. Nie bierze udziału w bitwie, najgorzej. No nic, mam tutaj w menu. Już tutaj sprawdzam, w menu w bitwie jest Jelon. Ten słynny Jelon, zobaczymy sobie, jak gra. Jak będziemy tutaj jego, uwaga, proszę bardzo, gra sobie Bo tutaj, gem graba. Atakuje Broka, zobaczcie, 8 gemów, 9 gemów. Jak on tutaj MVP chyba zostanie. Jak mi się wydaje, weźmy sobie kamerkę na niego tylko. Zobaczcie, jak on tutaj tym Bo jak wymiata. No nieźle, 14, 13, 12, uda mi się, no ja to nalajcie mi się uda. Jelon myślę, że tutaj MVP, 9 gemów aż zebrane. O kurczę, troszeczkę jego drużyna tutaj zlamiła, ale Jelon oczywiście nadrobił tutaj. A nie no, idzie mu naprawdę bardzo ładnie. I wszystko wskazuje na to, że jego drużyna wygra. Tutaj 5 sekund jeszcze do końca. Nie no, jest okej. Udało się mu wygrać. Proszę bardzo. I został MVP, tak widzicie. Dobra, my sobie tutaj wychodzimy ze spekta. Na razie tutaj już widzieliśmy, jak Jelon gra. Gra naprawdę kozacko. Tutaj w bitwie. O, Batmana, dziewiąta osoba u nas w klubie pod względem liczby pucharków. O, uwaga, gramy tutaj, znaczy gramy, obserwujemy Batmana. Gra Frankiem. I gra chyba, jak widzimy tutaj, duosek, jeżeli chodzi o starcie. Na razie tutaj ładnie zaczął. Oj, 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 tutaj Barley go wyeliminował niestety. Ale sobie tutaj sprawdzimy jego teammate'a. Gdzie jest jego teammate? Tu mamy Easy Beach, tak się nazywa jego teammate. Jak widzicie, tutaj czeka w krzakach, aż nasz tutaj Batman wróci.
Nie wiem, ile zostało, ale o, już mamy tutaj. Weźmy sobie kamerkę prosto na niego. Ojejku, teraz jego teammate padł. Dlatego teraz Batman tutaj będzie sobie na spokojnie czekał, aż jego teammate wróci. <laughs> Koleś ma nick Mr. Debil. Oryginalnie, naprawdę. Nie rozumiem, czemu wszedł akurat ten dym. Ale okej, ja tam się nie znam, ja jestem nubkiem, jeżeli chodzi o brawlsiki. Ale zobaczcie, no jak oni tego bóla jeszcze porobią, tak mi się wydaje. Przynajmniej liczę na to, trzymam kciuki, w końcu to nasz klubowicz. Ajaj, nie udało się. Drugie miejsce, ale zawsze spoko, ej, zawsze spoko. Dobra, kto jeszcze gra? W ogóle jest godzina 15:29, jak to nagrywam. Więc w sumie dość sporo osób powinno grać. Wybór przeciwników. Tutaj sprawdzam. O, tutaj mamy kolejnego gościa o niku Ai, nie wiem, tak go w sumie mogę nazwać. Dobra, oglądamy Aja. <laughs> No niestety, ale za długo go nie pooglądaliśmy. <laughs> Bo co, włączyłem gierkę, już go zabili, co nie? Dobra, zmieniamy. Zmieniamy tutaj naszego klubowicza. Tak byłem cicho, bo w sumie no, nic się nie działo, co nie? Tak dopiero się gierka wczytywała, już ich zabili. O, Lord Perek. Oglądamy Lorda Perka. 52 miejsce, o ile dobrze widziałem, 50 któryś na pewno. Lord Perek gra sobie Shelly, duosek z Dynamike'iem. Proszę bardzo. Duosek na starcie, póki co 5 drużyn w grze. Tutaj goni jakiś ból Primo, właściwie goni. Biją się, klepią się. Tutaj nasz ziomek zebrał sobie Power Cubesa. Jestem ciekawy, jak mu pójdzie, szczerze mówiąc. Póki co bardzo bezpiecznie, bardzo defensywnie gra. Nasz tutaj Lord Perek. O, tutaj za chwilę coś się wydarzy. Aczkolwiek szukam jego teammate'a po mapce, a tutaj jest Dynamike. Troszeczkę się oddali od siebie niebezpiecznie. I Dynamike chyba zginie za chwilę z rąk Broka. No właściwie się nawzajem wyeliminowali, ale cztery drużyny na pewno nie będą ostatni, to już jest zawsze pocieszenie. Ja zawsze mam tak, że jak już nie jestem ostatni, to jest takie, wiecie, pocieszenie, że jest, udało nam się. <laughs> Nie będziemy tymi najgorszymi. Dobra, tutaj Lord Perek próbuje, uwaga. O, uwaga, Madara wrócił, jego ziomuś. Jestem ciekawy, czy to jest jakiś jego kolega, czy po prostu jakiś random. Choć sądząc po tym, jak daleko od siebie grają, wydaje mi się, że to jest random, bo jeden gra praktycznie na góry mapy, a drugi na dole. Ale tymczasem Perek no niestety został wyeliminowany, ale tutaj Dynamike cały czas jest w grze. Ja myślę, że oni mimo tego, że nie mają żadnych Power Cubesów, mają realne szanse, żeby być w wielkim starcie, bo wystarczy, że teraz tutaj wróci Lord Perek i nawzajem się tutaj wyeliminują te dwa teamki.
A z tego co widzę, z tego teamu został tylko El Primo i mamy wielkie starcie, tak jest. No tutaj będzie mega ciężko, ale nie jest to niemożliwe. Tym bardziej, że ten ból... Kurczę, ależ tutaj dobre zagranie tego Dynamike'a. No brakowało, aby ten ból padł i to byłoby naprawdę wtedy ciekawe. Niestety, ale Dynamike musiał paść. Ale powiem wam szczerze, że szacuneczek dla nich, bo zagrali naprawdę fajnie. Mimo małej liczby Power Cubesów naprawdę było spoko. Dobra, ja sobie teraz szukam dalszych tutaj klubowiczów. Ilona już oglądaliśmy, chociaż kusi mnie jeszcze raz jego obejrzeć, ale tutaj szukamy PewDiePie. O, bardzo proszę, grałem z nim kiedyś na live'ie, pamiętam. Już sprawdzamy. Też duosek, akurat trzy drużyny zostały, więc to już raczej taka końcóweczka. Jeszcze biorąc pod uwagę położenie ich na mapie, to jest na pewno końcówka. A tutaj PewDiePie gra Bibi i chyba wydaje mi się, że uda im się dotrwać do wielkiego starcia, z racji tego, że te dwa teamki się klepią nawzajem i niemal na pewno będziemy mieli tutaj wielkie starcie. I kurczę, nie jest bez szans, no Bibi, powiem wam szczerze, ponieważ tutaj jego Frank się odrodził. Myślę, że muszą dotrwać do momentu, jeżeli ten teamek przeciwny dotrwa do momentu, kiedy się odrodzi ich sojusznik, wówczas oni wygrają. O właśnie, w tym momencie. Chociaż tutaj jeszcze PewDiePie walczy tą Bibi, ale będzie miał naprawdę mega ciężko. Tylko ta Bibi ma mega duży damage. Tak mi się przynajmniej wydaje. <laughs> No to ja, tak mówię, specjalistą nie jestem. Ej, tej PewDiePie walczy, idzie mu naprawdę całkiem nieźle. A obszar się zwęża, jak widzicie. To jest już coraz mniej miejsca na planszy. Nie wiem, dlaczego jego teammate gdzieś uciekł. Nie mam pojęcia, co on robi w sumie. Co to jest za taktyka. Czy im zależy na tym, żeby ta mapa się zwęziła? Nie mam pojęcia, ale trochę dziwnie. Ale wraca do gry tej Frank. I kurczę, to się im uda, to się im uda. I uwaga, mamy tutaj zwycięstwo. Pierwsze zwycięstwo dzisiaj. Tak, tego Franka ja lekko zhejtowałem, on tutaj naprawdę dobrze zagrał. Myślę, że w międzyczasie sobie tutaj boksika otworzymy. Monety, Bull, Colt. A nic ciekawego w sumie. Okej, kto tutaj jeszcze gra? Hrabek, 17 miejsce u nas w klubie. Już patrzymy, już obserwujemy. Co my tu mamy? Wow, tu mamy inny tryb w ogóle, właśnie końcówka sama. <laughs> Hrabek chyba z kolegami jakimiś tutaj grał. No za dużo go sobie nie pooglądaliśmy, tyle wam powiem. Praktycznie sama końcóweczka. Dobra, kogo my tu jeszcze mamy? Może kogoś z dołu listy. O, to ja jestem na prawie ostatnim miejscu. Awokado, wybór przeciwników. O, obejrzymy sobie awokado od początku, jak gra praktycznie.
O, gra sobie tutaj na solóweczce, jeżeli chodzi o starcie. Bardzo proszę. Gra sobie, ta postać się Rico nazywała, o ile mnie pamięć tutaj moja nie zawodzi. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, bo zawsze mi się Rico z Barleyem myli. Ale chyba dobrze powiedziałem, tak mi się wydaje. To jest chyba Rico. Tutaj kurczę, strasznie go w kleszcze złapali, ale sobie radzi całkiem nieźle. Rico jest troszeczkę tutaj przechlapaną postacią, jeżeli chodzi o starcie. Jeszcze jak odpali te swoje tutaj właśnie pistoleciki, te pociski się odbijają. Ale niestety tutaj awokado, jak widzicie, no, został wyeliminowany, padł, krótko mówiąc. Okej, myślę, że sobie obejrzymy jeszcze z jeden meczyk. Kto tutaj jeszcze gra? Kogo na sam koniec sobie zostawimy? Uwaga, uwaga, kogo nie oglądałem, a jest. Lorda Perka już widziałem. Chrapka widzieliśmy. Zresztą w ten dziwny tryb gra, to na razie nie. Którym się nie znam. I chyba tutaj już nikogo nie ma takiego. W menu. Każdy chyba liczy, że z nim zagram, ponieważ no, jestem online. A odpalmy sobie jeszcze... A jeszcze raz Lord Perek, niech będzie. Niech będzie, słuchajcie. Ostatni meczyk. O i wielkie starcie od razu. Jakieś laga dostałem. Wielkie starcie na duoskach. Shelly i Bull, z tego co dobrze widzę. To jest tam mgłę. Uwaga, uwaga. Ojejku, ale ten Bull poszarżował. I co tu się dzieje? <laughs> Halo? I mało brakowało, aby jeszcze wygrali to. Mało brakowało. Dobra, <laughs> myślę, że tym akcentem zakończymy. Jeżeli wam się spodobały takie materiały, gdzie obserwuję innych, koniecznie zostawcie łapęcję i dajcie znać w komentarzach. Z tego co widzę, naprawdę mamy tutaj niezłych klubowiczów. Czy to tych stopki, czy to nie. Polecam serdecznie, tak się nazywa klub, jeszcze raz. Próg to 3000 pucharków. Aktualnie serdecznie polecam i zachęcam, to jest nasza topka. Ja tymczasem z wami się żegnam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.